Przywróciłbym parę rzeczy z lat 90. Było pięknie, kiedy ludzie cieszyli się z tego, co mają. Stała formacja, jeden bramka, reszta napad. A katastrofą było, kiedy jeden z teamu do domu musiał wracać. Teraz przyjaźnie krótsze są od emisji mody na sukces. Dzisiaj człowieka bez telefonu nazywają głupcem. Kiedy chipsy spadały z piątego piętra, to jest to. Nagrajmy to na walkmana, wychodzimy Ozweego. Niech wróci uśmiech z małych rzeczy, jak Fiat 126. Stylowo modnie, choć niestety nogawki zmoczyły się.
Coco jambo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
Odpalam Commodora trzeci raz z rzędu. Nie mówię cringe, tylko że to obciach. Idę na ubaw, bo chcę się wybawić. Jak nie znasz Sonica, to go koleś poznaj. Czasem przeraża mnie fakt, że mamy tyle czasu. Tyle w sensie dużo czy mało? Gdy mamy go dużo, marnujemy przynajmniej jego część. Gdy mamy go mało, boimy się, że z niczym się nie wyrobimy. Twardo chodzę po tej ziemi i rozmyślam, co do diaska w życiu mi się jeszcze zmieni. Ale warto przypominać to, co było, bo ponoć kiedyś to było, czyli pewnie było dobre.